Cześć, tu Ola z Małej Szklarni. Jeżeli chcecie wprowadzić do swojego wnętrza nieco śródziemnomorskiego klimatu, zapraszam Was serdecznie na krótki film o strelicji. Jak o nią dbać i co zrobić, żeby nawet w warunkach domowych pięknie nam zakwitła. Strelicje to rośliny, które w naturze rosną na terenie Afryki Południowej, natomiast tak na dobrą sprawę w każdym kraju śródziemnomorskim obecnie są już sztucznie nasadzane w klombach, parkach bądź na rabatach kwiatowych. Możecie je rozpoznać po bardzo charakterystycznych kwiatach, które przypominają rajskie ptaki. Na początek kilka podstawowych zasad, jak dbać, czy to o strelicję królewską, Reginę, czy o strelicję Nicolai, czyli tą o biało-niebieskich kwiatach. Pierwsza kwestia, doniczka i podlewanie. Wybierzmy raczej pojemniki gliniane z uwagi na fakt, iż strelicje mają bardzo grube, ale też kruche korzenie, które łatwo złamać. W związku z tym przesadzajmy ją raczej rzadko do donicy o 2, nawet 4 cm szerszej, ale glinianej, ponieważ zastój wody w podłożu niestety dosyć szybko powoduje gnicie korzeni, no i nie pocieszymy się długo naszą strelicją. Jeśli chodzi o wybór podłoża, zdecydujmy się raczej na mieszankę do kaktusów i sukulentów. Ma ona odpowiednią ilość krzemionki z piasku, która zdecydowanie pomaga w rozwoju strelicji. Co więcej, jest dość przepuszczalna, w związku z czym nie musimy myśleć i kłopotać się ewentualnym przelaniem. Jak często podlewamy? No właśnie, słuchajcie, generalnie jeżeli macie ją w donicy glinianej, to około raz na 8 dni, w przypadku kiedy roślina stoi w mocno nasłonecznionym miejscu. Jeżeli stoi w donicy plastikowej, w miejscu nieco bardziej zacienionym, podlewajmy ją rzadziej, nawet raz na 2-3 tygodnie. A zatem jak podlewać strelicję? Przede wszystkim musimy wziąć pod uwagę nasłonecznienie, czyli miejsce, w jakim jest ustawiona. Druga istotna kwestia to wielkość doniczki. Pamiętajcie, że rośliny w dużych plastikowych donicach zawsze podlewamy znacznie rzadziej, niżeli rośliny w małych plastikowych donicach, bądź te, które są w sporych donicach, ale wykonanych z czystej gliny. Generalnie, jeżeli strelicję mamy w dużych pojemnikach, podlewajmy ją raz na około 7-8 dni. Jeżeli mamy nieco mniejszą strelicję, wtedy dawajmy jej niewielkie ilości wody w odstępach około 6-dniowych. Pamiętajcie, aby ziemia była naprawdę dobrze przeschnięta pomiędzy jednym a drugim podlewaniem. Strelicje, jak potrzebują wody, zwijają liście do środka w bardzo charakterystyczny sposób. Jeżeli będziecie mieli swoją roślinę przez dłuższy czas, na pewno zrozumiecie jej dyskretne ruchy i będziecie potrafili rozróżnić ten moment.
No dobrze, ale przynosicie strelicję do domu i w jakie stanowisko warto ją postawić? Słuchajcie, są to rośliny, które zdecydowanie lubią miejsca mocno nasłonecznione, ale ich liście ulegają bardzo szybkim poparzeniom. Pamiętajcie, zwróćcie uwagę w miejscu, w którym kupujecie swoje strelicje, czy stały przy oknie, czy w nieco większym oddaleniu. Jeżeli stały dalej od okna w bardziej zacienionym stanowisku, przyzwyczajajcie swoją strelicję powoli do światła, natomiast jeżeli stała bezpośrednio na słońcu, śmiało możecie od razu postawić ją na oknie południowym bądź zachodnim. Jeżeli natomiast była w większym zacienieniu, ustawcie ją najpierw w nieco większej odległości od okna, a później stopniowo przysuwajcie ją coraz bliżej okna. W niskiej wilgotności powietrza końcówki strelicji mogą brzydko zasychać, w związku z czym najlepsza, optymalna będzie dla niej wilgotność na poziomie 50-60%. Z tym, że rośliny, które będą stały w niższej wilgotności powietrza, nie powinny cierpieć bądź chorować. Będzie to właśnie objawiało się wspomnianymi zasychającymi końcówkami. No dobrze, a teraz co zrobić, aby nasza strelicja wydała piękne, barwne kwiaty? Po pierwsze nawóz, bogaty w potas i fosfor, czyli tak zwany nawóz do roślin kwitnących. Możecie wybrać zarówno nawóz naturalny, jak i mineralny. Druga istotna kwestia, aby strelicja kwitła w Waszych warunkach domowych, w okresie zimowym ustawcie ją w bardzo jasnym miejscu, natomiast w nieco niższej temperaturze, na poziomie 14-17 stopni Celsjusza. To zapewni jej kwitnienie w następnym sezonie. W sprzedaży najbardziej popularne są dwie odmiany z pięciu, które istnieją w ogóle. Pierwsza z nich to strelicja królewska, strelicja reginae, w mojej lewej ręce. Ona ma kwiaty w kolorze pomarańczowo-niebieskim. Natomiast w mojej prawej ręce strelicja nicolai z kwiatami biało-niebieskimi. Jeżeli dokładnie przyjrzycie się liściom, można zauważyć pewne różnice. Przede wszystkim liście strelicji nicolai, czyli z mojej prawej dłoni, są nieco bardziej owalne, natomiast liście strelicji królewskiej reginae są bardziej eliptyczne. Jeśli chodzi o warunki uprawy, zarówno strelicja królewska, jak i nicolai będzie potrzebowała dokładnie takich samych warunków uprawy. Reasumując, strelicje są prostymi roślinami w obsłudze, o ile macie dobrze nasłonecznione miejsce. Pamiętajcie również, że są to rośliny bardzo duże w swojej dorosłej formie. W związku z tym, nawet jak kupujecie taką małą sadzonkę, przygotujcie sobie choćby w głowie stanowisko dla naprawdę sporego okazu. Pamiętajcie, że potrzebuje sporo światła, mało wody i dosyć dużo nawozu bogatego w fosfor i potas.
Dziękuję Wam bardzo. Koniecznie dajcie znać, jak mają się Wasze strelicje i jak Wam kwitną w warunkach domowych. Jesteśmy bardzo ciekawi, czy doprowadziliście je do tego etapu. Tymczasem zasubskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia wkrótce.